Analizuję też to bardzo mocno od tego momentu, jak już go mamy w środku, co go mogło zdenerwować, zniechęcić, ale płacąc rachunek przy recepcji nie udzielił nam tego jakby feedbacku, tylko po prostu stwierdził, nie, ja już tutaj nie wrócę. To od razu pojawia mi się informacja związana z czasem. I tak naprawdę brakiem poszanowania czasu klienta. I trochę utarło się w tym naszym środowisku medycznym, mniej troszkę w beauty, ale bardziej w medycznym, że no przecież jak jestem dobra, to mi pacjent poczeka albo klient poczeka, bo do mnie są kolejki na 2-3 miesiące. No i tutaj uwaga, troszkę się zmienia właśnie to podejście naszych pacjentów, klientów, dlatego że oni obecnie, po pierwsze, mają dużo większy wybór. Po drugie, pamiętajcie, że zmienia się generacja i wchodzi nowa grupa klientów, która kompletnie inaczej zarządza swoim czasem. Po trzecie, jeżeli my kierujemy główną swoją ofertę do milenialsów na przykład, którzy jeszcze wciąż stanowią największą grupę klientów, bo jest około 60% odwiedzających, to te osoby pracują z zegarkiem. One wszystko mają, cały dzień mają ustawiony w danym harmonogramie. I każde opóźnienie, a tak naprawdę brak poszanowania, bo to jest pokazanie brak poszanowania tego czasu, to jest zniechęcenie takiego klienta. I on nie wróci, on nie napisze żadnej skargi, on nie będzie komentował tego publicznie w sieci. On czasem może nawet nie skomentuje to do żadnej koleżanki, przyjaciółki, tylko po prostu wybierze inne miejsce, gdzie go szanują. Bo to jest taki mechanizm. I jeszcze jedna rzecz, która tak od razu pojawiła, to zobacz, ile razy widzimy w sieci takie komentarze albo też uwagi ze strony rynku medycznego czy rynku beauty. Drodzy pacjenci, szanujcie nasz czas, odwołujcie, bo my mamy puste godziny i nie możemy przyjąć innych pacjentów. Wszystko zgoda, ale dokładnie to działa w drugą stronę, czyli za lustra, jak się